Cześć. Zastanawiałem się, w jaki sposób informować Was o kosztach, jakie są ponoszone na bieżąco tutaj podczas budowy. I żeby nie produkować się o tym w każdym odcinku na bieżąco, to postanowiłem, że chyba niegłupim pomysłem będzie robienie comiesięcznych odcinków podsumowujących bieżące miesięczne wydatki. W tym celu zaopatrzyłem się w ten oto czerwony kajet, który od tej chwili staje się nieodłącznym towarzyszem tej budowy i nieodłącznym elementem tego vloga. W tym kajecie będziemy skrupulatnie notować wszystkie wydatki związane z budową i z wszystkim, co dotyczy budowy, czyli całą tą budowlaną moją otoczką, łącznie z wydatkami, jakie ponoszę na prowadzenie tego kanału, bo te wydatki się chyba nigdy nie skończą, o czym się za chwilę przekonacie. Dzisiaj pierwszy odcinek tej magicznej, cudownej nowej serii comiesięcznych podsumowań dotyczący marca 2020 roku, czyli miesiąca, w którym ta budowa się rozpoczęła. Pierwszą rzeczą, osobą, maszyną, jaka pojawiła się na działce, to była koparka i pan koparkowy, z którym się właściwie jeszcze nie rozliczyłem, ale ta koparka kosztuje pewnie koło stówy za godzinę, był tutaj 5 godzin. Być może będzie chciał stówę za dojazd. Postaram się z nim o tą stówę wytargować, ponieważ ma do mnie 300 metrów w linii prostej. A poza tym mieszka niedaleko, chyba jeden z moich najbliższych sąsiadów. Ale na potrzeby tego materiału ustalamy, że koparka będzie kosztowała między 600 a 700 zł i optymistycznie załóżmy, że będzie kosztować 600. Kolejny koszt, jaki musiałem ponieść w związku z budową to geodezja, czyli nasza pani geodetka ze swoją minionkową maszyną i kolegą, który tutaj dzielnie pomagał. Kosztowali mnie tysiaka, zrobili dobrą robotę, powierzyli, posprawdzali 3 razy. Deski, które kupiliśmy jeszcze zanim geodeci tu przyjechali, kosztowały mnie za pół metra 380 zł. Łata. Spodziewałem się, że to będzie kosztować pewnie ze 300 i z takim nastawieniem poszedłem do sklepu. Jaka była moja radość nieokiełznana w budowlanym, kiedy się okazało, że 3-metrowa łata z uchwytami, z poziomicą kosztuje 120 zł.
Dla mnie bomba, kupiłem. Już z niej korzystam. Służy mi do sprawdzania moich umiejętności. Czekajcie, przetrę. Służy mi do sprawdzania moich umiejętności posługiwania się niwelatorem, który też jest jak gdyby marcowym kosztem prowadzenia tej budowy i kosztował 2100 zł. Ciągle uczę się z niego korzystać. Dzięki za podpowiedzi, ktoś mi tam zwraca uwagę i nawet podsyłał mi tam ktoś link do filmu, w którym informują, jak z tej łaty korzystać i z tego elektronicznego detektora, czy jakkolwiek się nazywa. Rzecz pomocna. Jednak sprawia mi to jeszcze pewien kłopot, ale to tylko logiczny, bo zrozumienie zasady działania tego niwelatora na spokojnie oznacza, że dziecko będzie w stanie go obsłużyć. Niwelator 200, a ja w tych sprzyjających warunkach atmosferycznych czytam dalej. Baner! Najnowszy nabytek, kosztował nas 7 zł, a to tylko dlatego, że Allegro ma jakieś tam cuda z monetami. Czekajcie, znowu muszę przetrzeć. Allegro jakieś tam cuduje rzeczy typu zbieranie monet. Nie wiem nawet, jak z tego skorzystać, ale niechcący się udało i zamiast 50 czy 70 zł zapłaciłem 7. Mamy taki baner. Zawsze to jakieś tło do tych filmów. Niwelator 200, baner, młot. Słupki wbijałem młotkiem takim stolarskim czy ślusarskim, jakkolwiek. Niestety się to nie dawało. Wbijanie ich, <laughs> ale jaja, zobaczcie, gradobicie. Wbijanie ich cegłą to był też głupi pomysł, ponieważ wbijały się wszystkie pod innym kątem. Więc co? Samochód, sklep budowlany. Za 90 zł kupiłem dosyć ciężki młot, ale skuteczny. I od tamtej pory wbijanie palików w ziemię sprawia mi tylko przyjemność. W związku z katastrofalną jakością dźwięku podczas nagrania przy okazji wizyty geodetów na działce postanowiłem, że kupię też mikrofon kierunkowy i kupiłem Roda, ale już go schowałem, chciałem go pokazać, taki z deadcatem. Kosztował mnie 280 zł, jedna z niewielu rzeczy, jakie kupiłem używane. <coughs> Ale czas zacząć oszczędzać, więc 280 zł kupiłem mikrofon, ponieważ chodząc przy nagraniu z geodetami, o teraz jaja, to mi się odczepiło, ciekawe, czy będzie słychać. Ponieważ chodząc z tym mikroportem krawatowym przy nagraniu z geodetami, to była po prostu istna katastrofa dźwiękowa. Gdzie to jest? Tutaj. Nie wiem, czy nie za nisko. Czyli mamy tak, koparka 600, geodeta 1000, deski 380, łata 120, wkręty. Żeby to wszystko poskręcać, trzeba kupić wkręty, które wcale nie są takie tanie, jak mi się wydawało. Na pewno wydałem na nie Ze 150-200 zł, ale uznajmy, że na wkręty poszło stówę. Druga stówa poszła na pojemniki, na te wkręty. Nie, przesadzam, one są po 3 zł. Ale stówa na wkręty. Młot 9 dych, baner 7 zł, niwelator 200. Ciągle uczę się z niego korzystać. Mikrofon, który będzie niezbędny przy nagrywaniu gości na budowie 280 zł. I ostatni nabytek, nad zakupem którego się dosyć długo zastanawiałem. Szkoda mi było pieniędzy, zwłaszcza że rozpiętość cenowa w zależności od modelu to było od 500 do 800 zł. Jednak <laughs> jak ja się poświęcam. Jednak jak się okazuje, może nawet nie rozsądek, tylko korba na punkcie Makity wzięła górę i na budowę, żeby mi się nie nudziło, bo jest tu smutno. Kupiłem sobie takie oto radyjko na baterię. Gra lepiej niż najlepszy sprzęt hi-fi, jaki w życiu słyszałem. Mamy radyjko. Właściwie bardzo potrzebne mi to radio jest do ładowania telefonu. Nie chciałem korzystać z radia w samochodzie, no ponieważ to rozładowuje akumulator, który już ma chyba 3 lata, czyli tyle co samochód. A nie chciałbym tutaj zostać i wydzwaniać po kogoś, kto miałby mnie stąd holować albo pożyczać prąd. Dobra, to tyle w tej szalonej scenerii, apokaliptycznej trochę. Żegnam się z Wami, kończąc pierwszy odcinek z serii odcinków o poniesionych kosztach. I chyba do zobaczenia za miesiąc na naszej ściance budowlanej. Chowam to wszystko i spadam. Jestem zziębnięty. Od wtorku ma być już ładnie, więc wracamy na budowę i robimy dalej te ławy. Tymczasem siedźcie w domu, nie wychodźcie. Oglądajcie filmy i tyle. Radyjko moje, rakieta, Makita. Zawiozłem jeszcze tak postscriptum. Zawiozłem do naprawy ukośnicę. Nie wiem, ile będzie kosztować. 3 dni ją tam trzymają. Nikt się ze mną w tej sprawie nie kontaktuje. Czekamy. Będzie ukośnica naprawiona, będziemy działać dalej. Cześć!